Dzień dobry, witam Was po dłuższej przerwie niestety, ale są wakacje. 5 tytułów, 4 wydawnictwa, ale jedna wspólna mianownik, czyli to są komiksy polskie, wydane między 2024 a 2025 rokiem, no a niektóre będące reedycją czy nowym wydaniem. No to tak. Zaczynamy od Będziesz smażyć się w piekle, nowego wydania tegorocznego z okazji 25-lecia Kultury Gniewu, za którym stoi Prosiak Krzysztof Owedyk. Krzysztof Owedyk znany m.in. z Będziesz smażyć się w piekle, ale oczywiście chociażby Radboja, Bliksy i Żorżety, czy oszałamiających bajek Urła Łódzkich. Chyba dobrze przeczytałem, bo zawsze mam problem z tym tytułem. 360 stron, nowe wydanie z dodatkami, z nową okładką, można powiedzieć. No ale jeśli w ogóle ktoś nie czytał poprzedniego z 2016 roku, no to warto. Od razu mówię, warto. Będzie smażyć się w piekle to naprawdę jeden z najlepszych polskich komiksów, które w ogóle wyszły w historii, tak? Po 9 latach się wcale nie zestarzał, nadal jest ciekawą propozycją, ciekawą historią, historią Tarantula, utalentowanego gitarzysty, który wreszcie udaje mu się dołącza do zespołu Dead Star, do klasycznego, wybitnego zespołu metalowego, za którym liderem jest Lord Solo, który naprawdę jest wszystkim tam. No i to ciężki żywot muzyka w Polsce, którego żyć chce właśnie z muzyki heavy metalowej. Okazuje się, że poza Lordem Solo no niewiele można się dorobić. On się dorabia. No mamy tu perkusistę Dwarfa, który mówi po śląsku, jest basista Bogiej. No bardzo fajna jest to historia łącząca właśnie z jednej strony historię zespołu, połączeń, czy też, nie, też braku ich właśnie ta opowieść w wyjazdach za granicę, w Polsce, koncertach, merchandisingu i tym podobnych, a z drugiej strony mam historię rodzinną naszego bohatera, jego żony i dziecka. No i jest jeszcze kot. Tak, komiks dostał wiele nagród, kiedy wyszedł, uznano go najlepszy komiks roku. Ma powstać na podstawie jego film, który reżyserem ma być Arkadiusz Jakubik. To taka informacja. Podczas komiksowej w Warszawie rozmawiałem z Prosiakiem i właśnie dyskutowaliśmy na temat Będzie smażyć się w piekle. No i chyba to, co najważniejsze tutaj też, jakie są dodatki. Jest nowe zakończenie, jest alternatywna wersja zakończenia, jest też okładka, jest dużo bardzo szkiców, dlatego ten komiks ma, jak wspomniałem, teraz 360 stron. Fantastyczny komiks, którym nie można się, że tak powiem, nie pochwalić na świecie. Dla mnie naprawdę przełomowa publikacja.
Wizualnie, tak jak u Prosiaka, jest też fantastycznie i to, że to jest taka czarno-biała kreska, to też zdaje egzamin, no grubaśny. Fabularnie to się wszystko trzyma kupy, to jest wszystko też także jakby stworzone na podstawie tracklisty, side one, side B i to jest cała historia też z tą stworzoną, więc naprawdę to jest kompozycyjnie wszystko bardzo fajnie. Tu mamy okładki płyt zespołu Dark Star, oczywiście każdy słuchał za młodu ten band. No coś naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrego. Jeśli ktoś szuka komiksu o muzyce, także dowcipnego, tak, o pewnym morałem też na końcu całej historii. Polskie Gówno, był taki film, to też przy okazji tej rozmowy z Krzysztofem o nim wspominałem, gdzie Tymon Tymański robi właśnie taki historię, film o bardzo, <laughs> znaczy nie kiepskim zespole, o zespole, któremu się nic nie udaje. Na przykład w Łodzi jest taka scena, gdzie grają Jacka Bielińskiego i okazuje się, że nikt nie chce im zapłacić za ten koncert i Jacek daje im słoik ogórków kiszonych jako zapłatę, więc <laughs> jak się okazuje, to jest taki standard w muzyce. Mam nadzieję, że już teraz nie organizuję koncerty czasami, więc wiem, jak to wygląda. No nie płacę ogórkami. Ale mniejsza z tym. Będzie smażyć się w piekle. Polecam, polecam i polecam, bo to jest naprawdę bardzo dobry komiks, nie tylko dla fanów muzyki heavy metalu, to jest metafora pewna dojrzenia do kariery w współczesnej świecie albo braku kariery, tak? Umiejętności technicznych mamy, ale PR-owskie nie za bardzo, ale Lord Solo za to ma oczywiście. No i to fantastyczne, te różne na końcu okładki płyt, plakaty z innych wersji zespołów. No tego jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. O. No, bardzo mi się to podobało, bardzo też mi się dobrze to czytało, rozmawiało się też z autorem bardzo też również dobrze, więc myślę, że o, to jest chyba najważniejsze. <laughs> Bezsprzecznie, Będzie smażyć się w piekle. Jest to topka polskiego komiksu w ogóle w historii wydana. Nie myślcie o kajkokoszach, to myślcie o Będzie się smażyć się w piekle. Naprawdę bardzo dobra propozycja na 25-lecie Kultury Gniewu. Oczywiście inne propozycje z Kultury Gniewu właśnie wydane w reedycje też Wam z tej okazji polecam. Przechodzimy do następnego wydawnictwa, przechodzimy do wydawnictwa Kurc i w sumie też reedycji można by powiedzieć, bo Łukasz Bałut wydawał własnym sumptem Kod w 3 tomach. No i wreszcie wydawnictwo Kurc, po prostu wydawnictwo Kurc postanowiło wydać te tomy zebrane w dużym formacie, w twardej okładce.
208 stron, komiks tegoroczny, komiks takim będącym hard, twardym science fiction klasycznym. Tutaj kilka stron, też wizualnie, jak widzicie, to wszystko nawiązuje do takich komiksów chociażby wydanych przez Metal Hurlant czy Heavy Metal, wersja anglojęzyczna, Metal Hurlant oczywiście francuska. Mieszanka wybuchowa, mamy nieokreśloną przyszłość, mamy bohatera Jana, który zaplątuje się w pewnych wir zdarzeń, mamy kapitan Cortez, która później przychodzi jako główną bohaterką. No jeszcze są inne postacie. Wszystko jest jakby osnute pewną tajemnicą, historią. Naprawdę to wszystko dotyczy takiej antyutopijnej przyszłości świata. Komiks właśnie dla takich wielbicieli hard, tradycyjnych SF, o jednostce zagubionej w świecie, przyszłości, gdzie rządzi pewna władza. Dla wielbicieli Moebiusa, Dorowskiego, tak gdzieś tutaj taki ten klimat też zdecydowanie gdzieś mi tutaj pojawiał się w tej opowieści. No i mówię, 208 stron, kupa materiału, bo oprócz tego, że mamy właśnie te trzy oryginalne, nie wydane osobno komiksy, mamy też galerię komiksu, mamy też dodatkowe opowiastki, kod 001 i Ostatnia szansa to jest jedyny kolorowy komiks, Nawiedzony dom jeszcze. No i ilustracje autora. Jeśli więc ktoś lubi taki tradycyjny, jak mówię, hard SF, które no gdzieś tam pojawiało się pod koniec lat 90. w Polsce, komiks Fantastyka, prawda, wydawało takie krótkie historyjki, że dłuższe. To właśnie w takich klimatach Łukasz Bałut się gdzieś tutaj pojawia. Nie chcę spoilerować o historii, bo tam jest dużo takich twistów, przepraszam. Już na samym początku, z postacią Jana chociażby. No nie będę opowiadał, o co chodzi, ale zdecydowanie jeśli jesteście fanami tego komiksu, takich klasycznych historyjek pod znakiem SF, to Kod Łukasza Bałuta też Wam polecam. Nie ma się co wstydzić. Ogólnie w żadnym z tych komiksów, które dzisiaj <laughs> nie będziemy się wstydzić. Polskie komiksy są dobre. Nie zawsze, ale pokazujemy, że są również dobre na poziomie trzymania. Lunatycy. Teraz przechodzimy do dwóch komiksów od Timofa. Pierwszy z nich to Lunatycy, nowszy komiks, za którym stoi Adam Fyda i Marek Ospalski.
Adam Fyda, scenarzysta i ilustrator, Marek Ospalski wspomaga go scenariuszem, można powiedzieć. Ilustrator Adam Fyda znany jest m.in. z komiksów Góry Szaleństwa i Wielki Pan Bóg, który też Timof Comics wydał, 136 stron. A tym razem jest to, jak za każdym, Adam Fyda zawsze tam adaptował klasykę literatury, horroru czy science fiction. Teraz znowu adaptuje, tym razem jest to, powiedzmy, luźna adaptacja Jerzego Żuławskiego na Srebrnym Globie, Rękopis Księżyca z 1903 roku, którego później potomek, tam siostrzeniec Żuławski wydał, stworzył film. Andrzej Żuławski, to był rok bodajże, jeśli dobrze pamiętam, filmu, to były chyba lata 80., nie, 76, przepraszam. Ale w 88 miał premierę ten film. Historia dotyczy, to jest taka alternatywna historia świata, jak mówiłem, sam tekst powstał w 1903 roku. To jest w kontekście, można całej historii dość ważne, no bo oczywiście Polski wtedy nie było, walczyliśmy o niepodległość, prawda, i jeszcze czekaliśmy do pierwszej wojny światowej, żeby tam, no, po niej powrócić po 100 latach oczywiście do niepodległości. Historia dotyczy tego, że mamy rok 1913, z Ziemi wyrusza pierwsza ekspedycja na Księżyc, no i pięcioro śmiałków właśnie zdąża tam w stronę Księżyca, Srebrnego Globu tytułowego zarówno w filmie, jak i w powieści. No i tracimy z nimi kontakt i druga, że tak powiem, ekspedycja podąża i mamy właśnie historię tej drugiej ekspedycji. Jeśli patrzymy na właśnie konteksty z trzeciego roku, kiedy to powstawało, to możemy też oczywiście widzieć pewne sentymentalne, czy też pozytywistyczne postawy u Żuławskiego, właśnie dążenie do narodowości, wyzwoleńczości, do rozwoju technologii, do strachu przed rozwojem technologii. No dużo tego gdzieś tutaj jest. To jest oczywiście też komiks, tak naprawdę, komiks, powieść, film o tęsknocie, nadziei, o rozwoju, ale o takiej opartej jednak na pesymizmie, bo pokazujący, że pewne ruchy, ideologia nie da się rozwinąć. Mam kilka zarzutów do całej tej opowieści, zarówno od strony może kadrowania całej historii, jak i też fabularnie można by było to troszkę inaczej poprowadzić, ale to są takie drobne, naprawdę delikatne moje pstryczki, o których nie ma co opowiadać. Naprawdę, jeśli ktoś lubi Adama Fydę i jego poprzednie komiksy, czyli Wielki Pan Bóg czy Góry Szaleństwa, no i Żuławski, który jest takim klasykiem, który jest przetwarzany coraz bardziej.
Tak jak, nie wiem, Stefan Grabiński, tak, to też jest, jego to co chwilę teraz już przetwarzają także w komiksie, więc taka klasyka. Gdzieś tutaj teraz jest taki nurt, który się pojawia, że bierzemy na tapetę autorów sprzed 100 lat, ponad 100 lat, no, prawa autorskie <laughs> już nie istnieją i możemy robić co chcemy. Przyjemna lektura, warto przy okazji odświeżyć sobie zarówno film, jak i powieść. Jak mówię, no 1903 rok, więc domena publiczna, możemy sobie poszukać i porównać. Oczywiście można było zrobić taką recenzję porównawczą, ale to no, trzeba by przysiąść oczywiście. Może kiedyś coś takiego powstanie, ale zobaczymy. No i przechodzimy już płynnie do następnego komiksu, którym jest najstarszy z tych w sumie publikowanych, znaczy jeśli chodzi o wydanie, znaczy jeśli bierzemy, że mówimy o wydaniu z obecnego roku Będziesz smażyć się w piekle, czyli wydany rok temu ostatni tom Blackiego, który jest ostatnim Blackim. Scenarzystą scenariuszem jest Mateusz Skutnik, a znany chociażby z Rewolucji czy z Morfołaków, no ale tak naprawdę najbardziej znany też jest chyba z Blackiego, obok Rewolucji. Wydawcą jest także Timof Comics, znowu twarde, duże wydanie, 68 stron, 10 lat. 10 lat czekaliśmy, czwarty Blaki wyszedł w 2014 roku, a tak naprawdę, jak sprawdzałem, w 2005 powstał pierwszy Blaki z Karolem Konderskim wydany, czyli mamy 20 lat, w tej chwili 19, już w zeszłym roku, od pierwszego Blackiego. I zanim o samym Blaki opowiem, to właśnie taki Blaki, czy Rewolucję, czy Mikropolis Gawronkiewicza, to były komiksy, które jakby były takimi małymi przybisinkami w bardzo dziwnym i chyba niezbyt dobrym okresie dla polskiego komiksu, czyli początek lat 2000, tak 2009-2010, jeśli nie dłużej, ten okres takiego, nie, mógłbym powiedzieć, marazmu w polskim komiksie, ale nie tylko chodzi o twórców polskich, ale też o wydawnictwa polskie, które padało. No właśnie, pojawiły się wtedy chociażby istniejące do tej pory Kultura Gniewu, czy też Timof. No ale też takie komiksy jak Mandragora, Mandioca i inne padały na potęgę. No już mówię o tym Semix, który później Fan Comics się zamienił. Więc to był bardzo trudny okres dla komiksu. Ja wtedy pamiętam, pracowałem w Empiku i właśnie takie komiksy, które się gdzieś tam pojawiały, właśnie Rewolucja, Mikropolis, gdzieś tam to sobie poczytywałem w tym Empiku, <laughs> przepraszam. No po to, żeby właśnie mieć poczucie, że coś wychodzi. Więc dlatego tak trochę sentymentalnie do tego Blackiego podchodzę również. No Blaki postać tutaj oczywiście na okładce Widziana, znana. Bohater w formie pewnego wywiadu telewizyjnego opowiada właśnie ostatnią swoją historię. Też nie ma co spoilerować, bo to jest taki łączony kalejdoskop opowieści tworzący właśnie ostatniego Blackiego, historię o pewnej mężczyźnie dojrzewającym, można to powiedzieć, pewien kryzys wieku, zmęczenie się pojawia, sentymentalizm, wspomnienia o babci, chociażby o rodzinie. Widać, tam jest taki fajny motyw z dzieckiem, kiedy on bierze na rękę i później dziecko mówi, że już nie jest dzieckiem, prawda? Nawet nie widział, kiedy dojrzało, tak? Więc to jest takie, wydaje mi się, ciekawe przemianie, ale w pewnym stopniu też dojrzewanie, jak wspomniałem, bo Blaki jest oczywiście czarny, Blaki, nie white. No ale na końcu to, co jest chyba ważne i co jest ważne w kontekście całej opowieści, dostajemy rysunek Blackiego oto taki. I wydaje mi się, że po prostu nasz bohater w pewnym momencie na tyle dojrzał, że <laughs> zaczął być właśnie white'kiem, a nie blackiem, no, metaforycznie. Bardzo mi się oczywiście ten komiks podoba. Nie jest to komiks o wampirze, <laughs> nie, jeśli ktoś tam, <laughs> tak słyszałem, że ktoś tak opowiedział. Nie, to jest komiks o mężczyźnie, według mnie, no, przeciętnym, który, tak jak mówię, dojrzewa i dojrzewa do tego, żeby jednak no, ostatnim blackiem być, sens życia. Nie według Monty Pythona, według Blackiego gdzieś tutaj dostajemy w tych 68 stronach, mówię, sentymentalna historia, opowieść, która może nas poruszyć, powinna poruszyć. I żeby nie było tak sentymentalnie, smutnie na koniec, przechodzimy do czegoś zdecydowanie dowcipniejszego. Króciutko o tym małym, króciutkim publikacji, za którą stoi Jarosław Wojtasiński, znany z nowej wersji chociażby Niobila. Wydał sam własnym sumptem jako Jaro Leone Production komiks, przepraszam, 24 strony, Clint Northwood, tom pierwszy uznany za martwego. I to mnie zaskoczyło, że to mamy pełną, prawną historię, która oczywiście ma cliffhangera, gdzie się tutaj zatrzymuje. O tytułowym Clincie Northwoodzie, który no, umarł i chce się dowiedzieć, z jakiego to oto powodu. No, pojawia się tam pastor, jego oblubienica i oni tam wszyscy podróżują, żeby odnaleźć tego, kto go zastrzelił. Oczywiście komiks, no, Wojtasiński, jak mówię, tworzy nowego Bibliobila, więc mamy tutaj takie trochę komediowo opowieści, slapstickowe humor, czarny humor, Clint Northwood jest tu, tak, oczywiście. Gdzieś tutaj zabawa słowna, ale też Nawiązanie chociażby do Tadeusza Baranowskiego. Gdzieś tutaj też się pojawia łamanie tej czwartej ściany, no i bardzo przyjemnie się to wszystko czyta i czekam na kolejny tom, a może później będzie wydany właśnie w integralu, w twardej oprawie. Zobaczymy. No, takie króciutka polecajka. Nie jest oczywiście najwybitniejsza historia na świecie, ale warto się przeczytać. A jeśli chodzi o najwybitniejszą <laughs> historię na świecie, to oczywiście Będziesz smażyć się w piekle, wybitny komiks polski, naprawdę. Jeśli nie czytaliście tego wydania z 2016, to przeczytajcie w 2025, bo naprawdę warto. Później, jak mówię, Kod Łukasza Bałta z wydawnictwa Kurc, 208 stron, 3 oryginalne wydania plus takie dodatki, plus historie, szkice. Jeśli ktoś lubi dystopijne, takie klasyczne hard SF, to też to dla niego historia. Lunatycy, czyli adaptacja Jerzego Żuławskiego na Srebrnym Globie, rękopis Księżyca z 1903 roku. Kolejny Adama Fedei, tym razem też Marka Ospalskiego, komiks, więc adaptacją klasyki literatury. Ostatni Blaki Mateusza Skutnika, czyli Ostatni Blaki, mocno sentymentalna opowieść o dojrzewaniu, przemieniu, ale także, wydaje mi się, uświadamianiu sobie samego siebie. Również polecam i Clint Northwood Uznany za martwego, króciutka historyjka od Jarosława Wojtasińskiego, komediowa dla dorosłego, dojrzałego czytelnika, bo tam 18+. Są sceny po prostu, więc również możecie to przeczytać. Ale żeby nie było tak dobrze, za jakiś czas zrobię taki filmik, gdzie będą 4 czy 5 propozycji, których tak sobie, że tak powiem, nie do końca polecam, ale się <laughs> trochę boję, bo się ludzie poobrażają. Dobra, miesza z tym, nie ma co się bać, tylko czytać komiksy. Widzimy się wkrótce.